Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie, za krokiem krok, już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie, za krokiem krok, już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie. Potwornie nogi dziś bolą mnie, od kilometrów kto już szedł, ten dobrze wie. Aha, lecz jasna góra już zbliża się, właśnie tam meta jest. Powiedz, kto to tam w czarnej sukni pan, to przecież przewodnik, on tu władzę ma. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie, za krokiem krok, już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie, za krokiem krok, już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie. Opornie idzie tu ściemniać, że żaden z chłopaków marszem tym nie męczy się. Aha, bo brat pokazać swą siłę chce, siostry już patrzą się. Fajny z ciebie brat, ile
Witaj, jak masz na imię?
Julka.
A który raz jesteś na pielgrzymce?
Dziesiąty.
I powiedz, co dzisiaj ci się najbardziej podobało na pielgrzymce?
Najbardziej mi się podobało to, że mogłam pobyć z ludźmi i z Panem Bogiem i, i że mogłam właśnie porozmawiać i, i pośmiać się, pośpiewać, potańczyć i przede wszystkim być bliżej Pana Boga.
Miałaś dzisiaj swoją intencję na drodze?
Jasne, że tak zawsze mam. Dzisiaj miałam bardzo dużo intencji, bo niestety idę tylko jeden dzień, także intencji było bardzo dużo. Tak.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie.
W końcu proszę pamiętaj, że w spotkaniu z bliźnim właśnie Bóg objawia się, aha, i czynić cuda ciągle chce, również przez ręce Twe. Otwórz, proszę się, Pan Bóg lepiej wie, co dzisiaj uświęcać może Ciebie i mnie. Chodzę dziś znów, chodzę znów z tą myślą w głowie, za krokiem krok, już niedługo w Częstochowie. Chodzę dziś znów, chodzę znów z tą myślą w głowie i mów co chcesz, o tym i tak się każdy dowie. Chodzę dziś znów.
Święci pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie witam na jubileuszowej trzydziestej pielgrzymce diecezji pelpińskiej na Jasną Górę. Co to jest pielgrzymka? Tego się nie da powiedzieć, bo po prostu trzeba uczestniczyć w pielgrzymce, dlatego Bogu niech będą dzięki za każdego pielgrzyma, który w tym roku wyrusza na tę rekolekcję w drodze. Tak naprawdę pielgrzymka to jest obraz Kościoła. Na początku krzyż. To są ludzie, którzy dbają o bezpieczeństwo, to są różne diakonie, to są ci, którzy sprawiają, że łatwiej cierpienia różne ofiarowywać Panu Bogu, bo robimy to razem. Są modlitwy, to jest budowanie relacji, wzajemnych relacji do Pana Boga. To jest otwieranie się na taką wielką moc, na moc, której źródłem jest ten, który daje nam ducha prawdy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pielgrzymują z nami duchowo, gromadząc się codziennie i wspierając nas swoimi modlitwami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Godziną, w której mieszka święty. Zapraszamy na pielgrzymkę.